Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest dziś Józef Dziki, przewodniczący Solidarności w województwie warmińsko-mazurskim. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, pracownicy sfery budżetowej chyba nie mają zbyt dużych powodów do zadowolenia. W ubiegłym tygodniu rząd przyjął propozycję podwyżek w budżetówce na przyszły rok. Pensje mają pójść tam w górę o 3%, czyli tylko wskaźnik inflacji. Ten sam rząd prognozuje wzrost płac w całej gospodarce na poziomie prawie 7%, czyli budżetówka nawet nie próbuje gonić całej gospodarki. Jak pan to ocenia?
Oceniamy to bardzo źle, bo ja przypomnę za poprzedniego rządu, jakie walki były, żeby tą budżetówkę podnieść trochę do góry, bo płace były naprawdę na skandalicznie niskich poziomach. Na niektórych udało nam się walczyć, chociaż etapowo, ale tam prawie 9% ponad, co prawda w częściach było to. I pilnowaliśmy też tego, żeby te pieniądze na dole były dzielone przy udziale związków zawodowych, żeby nie dostawał dyrektor wydziału i tak dalej. Wiadomo, gdzie te pieniądze szły, a pracownicy niektórzy, którzy odpowiedzialnie pracowali, te podwyżki dla nich były znikome. No, dla mnie znów tyle walki, bo i znów zniżamy się do poziomu 3%, czyli żadnej podwyżki. No, inflacja 3%, załóżmy, przypuszczam, że ona będzie trochę większa, no to żadna podwyżka.
Czyli wystarczy na tyle samo, co wystarczało do tej pory.
No te same, ale nie zapominajmy, że jaka drożyzna jest, wszystko drożeje. Czyli strasznie, strasznie będzie dla tych pracowników przy takiej podwyżce, przy tych wynagrodzeniach prowadzić gospodarstwo domowe.
Będziecie pewnie o tym jeszcze dyskutowali na Radzie Dialogu Społecznego na poziomie centralnym, ale tam będzie jeszcze drugi temat do omówienia, czyli płaca minimalna, bo tutaj też jest propozycja rządowa.
Tak.
Płaca minimalna w przyszłym roku miałaby wynieść nieco ponad 4800 zł miesięcznie, oczywiście brutto. No i to też byłaby podwyżka tylko o wskaźnik inflacji, czyli o te 3%. No to tyle dziwne, że jeszcze niedawno minister pracy mówiła o tym, że pensja minimalna w przyszłym roku wyniesie ponad 5000, a tymczasem oficjalna rządowa propozycja jest 4800.
Tak.
Co tu się wydarzyło?
No tylko trzeba by zapytać premiera i Radę Ministrów, bo myśmy z panią minister, chociaż też są trudne rozmowy, ale poparła, bo myśmy też ponad 5000, żeby była, bo nam chodzi o utrzymanie tego wskaźnika, te 50 ponad procent średniej krajowej, żeby ta płaca minimalna wynosiła, co nam się udało przez lata to wywalczyć, bo było 40 parę procent. Zresztą ta dyrektywa nakazuje w krajach unijnych, żeby w każdym kraju ta płaca minimalna była to minimum ponad 50%. No przy takiej teraz podwyżce 130 parę złotych, no to brutto oczywiście, no to ja się, a mało tego, jeszcze pracodawcy 50 złotych proponują i na Radzie Dialogu ma to stanąć.
Brutto oczywiście.
Ja się tylko obawiam, mam nadzieję, że na tą Radę Dialogu wreszcie przyjdzie kompetentny minister, czyli minister finansów, bo mamy tak w ustawie, że jeśli dotyczy danej branży, ma być konstytucyjny minister, a nie jakiś tam sekretarz stanu, który ma powiedzieć tak i tak, który jest odpowiedzialny za decyzję.
I tutaj mamy to nadzieję, bo tutaj wszystkie centrale związkowe mówimy jednym głosem o te podwyżki, o tą minimalną. Pewnie będą trudne rozmowy. Rząd założył sobie te 100 kilka, 130 tam parę złotych. To jest poniżej tego pewnie nie zejdzie, bo jak od tego wyszedł. Mam nadzieję, że przy tym konsensusie coś dodadzą więcej. Na pewno nie liczę tyle, co myśmy chcieli z tych 4666 zł, żeby te 300 parę złotych zostało, żeby utrzymać ten wskaźnik. No zobaczymy, negocjacje będą trwały.
Tutaj wspomniał pan o stanowisku pracodawców, którzy chcieli podwyżki o 50 zł, czyli no, rząd i tak proponuje trochę więcej niż proponowali pracodawcy. Może pracodawców trzeba by było najpierw przekonać, a dopiero potem rząd.
No oni argumentują, że ciągle były duże podwyżki. Ja pamiętam i pan redaktor chyba na pewno wie i wszyscy słuchacze radia i nie tylko, że co była kolejna, jak zaczęliśmy te minimalne tak podnieść, żeby naprawdę ta płaca było za co tym ludziom najniżej zarabiającym przeżyć w tych gospodarstwach. Jaki był lament, płacz, atak na nas, na związki, że firmy padną. Jakoś do dzisiaj nie padły, mają się dobrze, a która miała paść źle zarządzana albo nietrafiona branża, no to nie z tytułu podwyżki płacy minimalnej, tylko z innych względów.
Zawsze jest taki. No tak naprawdę Główny Urząd Statystyczny podaje, że w Polsce jest coraz więcej aktywnych firm. Ta liczba nie spada wcale.
Oczywiście, no, w naszym województwie jest kilkaset firm, które tak miały upadać firmy. Tak.
Panie przewodniczący, no ale pana zdaniem te negocjacje na Radzie Dialogu Społecznego jeszcze coś dadzą? No pan od lat obserwuje, uczestniczy w tych rozmowach. Jest szansa, żeby rząd zmienił jeszcze zdanie? Jak pan to ocenia?
Mam nadzieję, że tutaj przy nacisku związków zawodowych, zresztą jeśli minister pracy też wesprze w tych rozmowach na dialogu, no to być może rząd dołoży do tych swojej propozycji i taką mamy nadzieję, gdzieś się spotkamy chociaż po środku albo lekko poza. Taką mamy nadzieję, ale jak wyjdzie, bo no mówię, to co się dzieje, to człowiek jest teraz obaw pełny.
No dobrze, czekamy w takim razie. Ostateczne decyzje dotyczące płacy minimalnej na przyszły rok muszą zapaść do 15 września. Panie przewodniczący, to zmieńmy jeszcze temat. Solidarność w wyborach prezydenckich jednoznacznie poparła Karola Nawrockiego. Byliście jedyną tego typu organizacją, która tak jednoznacznie poparła któregokolwiek z kandydatów. Wygrał wybory prezydenckie, no to co teraz? Na czym wam najbardziej zależy? O czym będziecie mu przypominali, że poparliście, więc właśnie, więc co?
Znaczy tak, to było też nam łatwiej, bo Instytut Pamięci Narodowej to jest jakby dzieckiem Solidarności też, która kiedyś tam wnosiła o to, żeby powstała takie rzeczy, żeby odsunąć tych ludzi, którzy szkodzą Polsce, czyli dawny reżim i powiedzmy rządy bezpieczeństwa i tych rzeczy. Natomiast Dużo było walki. Przez 8 lat z tym rządem. Nie było tak słodko, że myśmy nawet nie protestowali czasami, bo nie było potrzeby. Czasem było nawet indywidualne rozmowy w gabinetach z ministrami naszego przewodniczącego czy zespołu z Komisji Krajowej. Po ciężkich tych wywalczyły nam się tych tam chyba 11 punktów, które zawarliśmy. Nam nie chodzi, my nic nowego nie wymyślaliśmy. Nam chodzi o Solidarności, bo to nasze, czasem przy wsparciu tam Forum Związków Zawodowych, czasem OPZ, ale to minimalnie udało nam się wywalczyć pewne rzeczy i my chcemy, żeby to zatrzymać. Przecież boimy się te emerytury, które ludzie nas tak cisną, żeby nie wrócił znów ten wiek. Mamy sprzed 15 roku, tak? Jak podwyższono wiek emerytalny, a mówiono w kampanii, że się nie podniesie. Mamy zabezpieczenia te społeczne, żeby one dalej trwały. Tym rencistom, emerytom, te 14, 13, niech to dalej będzie, bo widzimy, jak to pomaga przeżyć te manie. Ja sam po mojej mamie wiem, ile ma tysiąc kilkaset złotych, niecałe 2000, gdzie ponad 1000 płaci za różne media. I nam chodzi o to, żeby utrzymać handel w niedzielę. No tyle było spokoju już. Przyjęło się, to ludzie... Po co mieszać? Znów na nowo, żeby coś mieszać, żeby ten... Ja rozumiem, ci, co się wypowiadają, bo on łaci. Tylko my jesteśmy związkiem zawodowym. My rozmawiamy z pracownikami i my tych ludzi wspieramy, czujemy, co oni czują. Co oni robią soboty, piątki, niedzielę, nie ma rodziny, nie ma ten. Po co to było mieszać? Albo z Wigilią wymyślić, czy to znów dodatkowo niedzielę. To co to mi za wolno? Nie? Wigilię, jak i tak ludzie się wcześniej zakłady pracy puszczają. Także te wszystkie postulaty, które my chcemy, my nic nie wnosimy, żeby tego pilnował i oczywiście też, żeby jeśli my będziemy wnosić na przykład, bo no, dużo może, dużo nie może, ale inicjatywy ustawodawcze może robić.
Czyli chcecie, żeby prezydent tego dopilnował, a czy coś nowego?
Na przykład my chcemy, żeby referendum w sprawie Zielonego Ładu. No są tak niekorzystne zapisy dla rolnictwa, w ogóle dla obywateli, żeby on spowodował, żeby jako on inicjatywę, czy nam się uda zebrać te podpisy, czy nie, podjął tę inicjatywę do Senatu, żeby odbyło się w Polsce to referendum na temat Zielonego Ładu, bo już wszyscy mówią, nawet pracodawcy i tak dalej, że nie tylko rolnicy, ale my wszyscy gospodarstwa domowego, czy tam energia wchodzi, albo ten makrosur. No ludzie niby mówili, że nie będzie podpisane importu. Brazylia i tak dalej, żeby rolnictwo nasze chronić, tak? A mamy przykład z Ukrainy, jaki zamęt. Raz zabronili, teraz znów chcą popuścić, no bo naciskają. No to my mamy swoje rolnictwo, zdrową żywność zniszczyć po to, żeby szło z importu z Brazylii, z innych tych na nasz rynek zawaliła, co z naszymi rolnikami.
Czyli liczycie na to, że w tych tematach prezydent będzie was po prostu wspierał. A taki temat, który Solidarność dość mocno w poprzednich latach propagowała, no ale to się wtedy nie udało, czyli emerytury stażowe.
Emerytury stażowe, ciężki temat i pewnie będzie być może by nam się udało, zabrakło tej kadencji, bo już pewne uwarunkowania poprzedni rząd nam stawiał. No, myśmy też wiedzieli, że trzeba pewne rzeczy, zasady zapisać, także nie tak każdemu. Warunki pracy zdrowotne i tak dalej, tak.
Ale myśli pan, że ten temat jeszcze da się zrealizować, czy na razie odpuszczacie?
I na pewno go będziemy ruszać jeszcze, ale nie chcę tutaj mówić, czy tak, czy nie, czy się uda, no bo widzimy, co jest, jak rząd podchodzi do pewnych rzeczy, ale na pewno tego nie będziemy odpuszczać. Tu nas ludzie strasznie cisną i mają pretensje do nas, no ale gdybyśmy byli władni o tym zadecydować, a nie rząd, to byśmy to dawno zrobili.
No tak, Solidarność nie podejmuje ustaw obowiązujących w Polsce. Józef Dziki, przewodniczący Solidarności w województwie warmińsko-mazurskim, był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję, pozdrawiam słuchaczy Radia Olsztyn.